Akcja.
No, witam kolegów, którzy się zajmują pszczelarstwem. Chciałbym pokazać, w jaki prosty sposób można sobie czyścić listewki międzyramkowe. Ja akurat należę do tych pszczelarzy, którzy w ten sposób <clears throat> gospodarkę swoją prowadzą, że mają beleczki, używają beleczek międzyramkowych. Nie używam powałek, dlatego że szanuję pszczoły. Powałka według mnie jest o tyle niedobra, że na wiosnę, chcąc zajrzeć do ula i zobaczyć, czy matka czerwi po pierwszym oblocie, musimy przynajmniej odkryć połowę gniazda. Wtedy energia nam ucieka z gniazda i pszczoły oczywiście, że sobie temperaturę wytworzą, ale jakim kosztem? Coś za coś. Jeżeli ktoś szanuje zwierzęta, będzie szanował i ludzi. Takie jest moje zdanie. Ja należę do tych dinozaurów. Można powiedzieć, że <clears throat> nie jestem nowoczesny, ale nie wszyscy ludzie jeżdżą nowoczesnymi samochodami, tak jakbyśmy powiedzieli, że teraz nikt nie jeździ polonezem. Jeżdżą ładne polonezy po drogach tak samo. Ale wróćmy do tematu. Takie coś wymyśliłem. Zrobiłem sobie, popsułem taką <laughs> szpachelkę. Ona była taka niedługa, wąska. I dwie takie blaszki sprężynujące. Bierzemy sobie listewki międzyramkowe, brudne oczywiście, no bo czystych nie będziemy czyścić. Jeżeli nam właśnie zajdą tutaj kitem, zajdą nam woskiem, bo pszczoły nam to woskują i kitują, no to co jakiś czas w prosty sposób sobie możemy to oczyścić. Można czyścić sobie w ten sposób, ale żeby się za bardzo nie namęczyć i oszczędzić swój czas i energię, tak jak oszczędzamy energię pszczół, to sobie wymyśliłem bardzo prosto w ten sposób. Bierzemy listeweczkę i pyk. W jedną stronę, w drugą stronę, w drugiej, ciach. Prawie jak nowa. No prawie, nie nowa, ale prawie jak nowa. Bierzemy drugą i jedziemy. I w drugą stronę, żebyśmy mieli bardziej czystą. O, te wszystkie sobie weźmiemy na bok i następną. Oczywiście beleczki muszą być raczej jednych wymiarów, no bo jak sobie tu ustawimy, Te blaszki, no to żeby nam to w miarę grało. I mamy czyściutkie. Także tak to wychodzi. Mamy oczywiście, tu jest propolis, tu jest wosk, tu są oczywiście śmieci, te, które się zeskrobie z listewki, ale listeweczki są naprawdę fajne, czyściutkie, nie musimy za każdym razem robić nowych listewek. Pokażę Wam mniej więcej, jak ja to sobie wykombinowałem. O, tak wygląda. Dwa proste drewienka. Ja specjalnie się tym nie przejmuję. Można to sobie malować, można kombinować. Nie o to chodzi, żeby to było ładne, tylko o to chodzi, żeby to było funkcjonalne. Tak to wygląda. Takie drewienko. <clears throat> Przeciąłem sobie tą szpachelkę na połowę. Sprężynująca blaszka. Wbita w to drewienko. Drewienko sobie ustawiamy według grubości listewek. Bierzemy sobie śrubeczki dwie i mamy jakąś tam wkrętarkę czy coś. Przykręcamy sobie. Ta wkrętarka trochę słaba, ale to jest taka zabawka. W każdym bądź razie działa. No i dobra. Także na tym kończę. Kto chce, niech skorzysta. Kto nie, może się śmiać. Ja tak to widzę. Jeżeli ktoś chce z moich pomysłów skorzystać, proszę bardzo. Jak nie, jego sprawa. Dziękuję.